Was, bogaczów niemiłosiernych, wzywam, rozsądźcie wy w tej mierze. Czyli to Bóg wam daje obfitość na to, abyście z czego mieli wygodzać złem waszym skłonnościom, czy nie raczej dlatego, abyście z tego, co wam dał, czynili dosyć powinnościom waszym? Dajeli on wam te dostatki, aby się z nich wasza wynosiła pycha, a rosło łakomstwo wasze, aby się drudzy ludzie przed wami korzyli i od was wiele cierpieli? Dajeli wam Pan Bóg na to, abyście wy na nierządy, na niecnoty rozpraszali, a drudzy, aby w głodzie, w pragnieniu i w nagości prawie umierali? Czyli wam na to Pan Bóg daje dostatki, abyście na niepotrzebne wydatki rozciepowali. Nie raczejli, abyście mieli tem, co u was żebrzą, z miłości chrześcijańskiej pomocy dodawać? O, zapewnie wy dostojniejsi chrześcijanie. Jeżeli tylko nie chcecie podło sądzić o Najświętszym Bogu, wy sami zeznać to musicie, że wam Bóg obfite dostatki dał nie dlatego, aby wasza pycha oczy ludzkie łudziła do siebie. Nie, aby się wasze pomnażało łakomstwo. Nie, aby się brzuch wasz pasł. Ale wam dał te obfitości dlatego, abyście nimi litość i miłosierdzie wasze czynili. Godzien, że grzesznik wysłuchania u Boga, kiedy on cały swój pacierz przeciwną fałszuje obłudą, co inszego mówiąc, a co inszego czyniąc. O jak on z fałszem tylko mówi, Ojcze nasz, kiedy z rozkazu Bożego wykraczając przestał być synem Boga wiecznego. A z jakimże on sercem mówić może, święć się imię Twoje, kiedy to najświętsze imię boskie niegodziwem, a niezbożnym życiem swoim bluźni? Jakoż mówić może, przyjdź królestwo Twoje, kiedy się tegoż królestwa Bożego wyrzekł, a kiedy chętnie dopuszcza diabłu i grzechowi w sercu swym królować? Jakże mówić może, bądź wola Twoja, kiedy on nie ściga woli wiecznego Boga, ale woli swojej własnej? Chleba naszego daj nam, kiedy się on nie kontentuje tą chleba lub żywnością porcyjką, którą przy pracy swojej z Bożego błogosławieństwa mieć może, ale łakomo kradziejstwem i oszukaniem swoim nabywa chleba i pracy cudzej.
Jakże zawzięty i mściwy mowić może, odpuść nam winy, kiedy się na nim nie prawdzi, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom? Jakże mowić on może, nie wodź nas na pokuszenie, kiedy się dobrowolnie na pokusy, na złe okazje i na zwodzące kamractwo wraża? Zbaw nas od złego, kiedy samochcąc na sprawiedliwą sobie zasługuje karę. Tak oto, słuchacze, cała modlitwa w grzechu zostającego człowieka jedną jest obłudą, fałszem i sobie wcale przeciwną. Nie ubłaga więc sobie Boga, ale raczej bardziej do gniewu pobudzi. Już ci to z doświadczenia wiadomo, jak jest ułomna i słaba natura nasza, że im w większą opływamy szczęśliwość, im więcej służą nam wygody, im lepiej nam się powodzi, tem bardziej zaniedbywamy Boga naszego i rozkazów Jego świętych, a co zatem idzie, tem mniej dbamy o cnotę, a więcej grzeszemy. To świadome, a bardzo pospolite bezprawie ludzkie przewidziawszy, Bóg we wszystkich okolicznościach o zbawienie nasze starośliwy. Coż nie czyni? Ach, każdej prawie wesołości, wygodzie i rozkoszy doczesnej jakieś przyłącza przykrości, gorzkości, różnego gatunku przypadki, częstokroć i cudowne trafunki. Dlaczegoż? Aby nam w miłych onych chwilach były tem, czem w potrawach bywają korzenne przyprawy. To jest, aby nas w delicjach niniejszych utrzymał przy niewinności, aby chęci nasze przyciągnął do kochania rozkoszy wiecznych, tak jako więc bardziej szmakują dobrze przyprawione potrawy. Grzech, jak mu skoro pierwsi rodzice nasi w raju otworzyli bramę, wszedł na świat jawnie i publicznie, nosząc swoją brzydkość i widomą swoją szkaradność piekielną. Stąd nikt chyba nierozumny nie uczcił tej potwory. Każdy się od niej niby od piekielnego umykał straszydła. Cóż jednak nie zrobiła ta chytra bestia? To, gdy z leka ludzie drzymali, a w cnoty święte ziąbnyli, grzech wełną owinąwszy nogi wkradł się cichusieńko. Ukradł płaszcz czy piękne odzienie cnotom, siebie nim, jako więc wilk odzieniem owczem okrył, a tak już odziany zapodobał się. Od tego czasu ludzie zaczęli kochać grzech, bo zewnątrz po wierzchu kształtny, choć wnątrz brzydki, aż się tak królestwo jego po całym rozszerzyło świecie.
Gniewajcie się przeto, ale nie grzeszcie. Gniewaj się, ojcze, na syna, rozwiozłe kamractwo kochającego, karczmy i niewstydliwe miejsca w nocy uczęszczającego, niewinne osoby gorszącego. Gniewaj się, matko, na corę twoją lekkomyślną, niewstydliwą, więcej marności niż Bogu służącą. Gniewajcie się, jakąkolwiek zwierzchność nad inszemi mający. Gniewajcie się na uporczywych próżnaków i cudzej pracy szarpaczów. Gniewajcie się na grzechy, nie przepuszczajcie im, ani nie myślcie, że zbyteczna dobroć, a litość wasza jest przysługą waszą. Gniewu, ostrości i sprawiedliwego ukarania grzechów chce Bóg od was i niegodzien jest przedłożeństwa od obowiązku sprawiedliwej zapalczywości się umykający. Rozumny, sprawiedliwy, porządny gniew wasz zahamuje boską obrazę, pomnoży chwałę Bogu, a wam sprawi nagrodę w niebiesiech. Amen.